Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, moi kochani, chcę zapowiedzieć wczoraj, bo nagrywam w niedzielę, słuchajcie, te <clears throat> filmiki na YouTube dla Was, dwudziesty trzeci. Z dwudziestego, dwudziestego drugiego odbyła się audycja z moim udziałem w radiu nienagannym kropka p l. W przyszłą sobotę będę prowadziła już pierwszą taką swoją audycję. Moi kochani, zapraszam serdecznie. A teraz już przejdźmy, słuchajcie, do tematu. Moi drodzy, właściwie bardzo często pojawia się pytanie do mnie kierowane, no jak poznać jakichś nowych ludzi? Jestem introwertykiem, no jak poznać, jak mam poznać, tak? Słuchajcie, no wejście w każde nowe środowisko i nawiązanie, moi drodzy, relacji z obcymi osobami, no bywa, bywa trudnym zadaniem, słuchajcie. Szczególnie dla introwertyków, tak? Szczególnie dla intro-, introwertyków. Moi drodzy, ja y, przygotowałam króciutko. Największym błędem, słuchajcie, moi kochani, jest wyobrażenie sobie, że y, od razu z góry, słuchajcie, że nie zostaniecie zaakceptowani, tak? Słuchajcie, nie jesteście aspołeczni, nie jesteście niechętni ludziom. Po prostu, no inaczej to odbieracie, tak? E, I teraz, co jest najlepszą radą dla Was, ale taką radą, wiecie, o, telefon mi tu pierdzi, słuchajcie, <laughs> przychodzą informacje, ale taką radą nie, nie zmuszającą Was do niczego. To jest, słuchajcie, sposób, jeden ze sposobów to jest oczywiście zmiana nastawienia przed właśnie spotkaniem z tymi nieznajomymi osobami. Czyli zamiast zastanawiać się, co macie im powiedzieć, no to lepiej, słuchajcie, wejść tak, żeby oni was zauważyli. Ale słuchajcie, ja wiem, że to jest ciężkie dla introwertyków. Słuchajcie, nie, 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 to ja nie mówię, żebyście wchodzili z hukiem. Nie. Ale wejdźcie do środka i zastanówcie się wtedy, jak możecie sprawić, by ludzie wokół was poczuli się bardziej komfortowo. Czyli nie myślcie, że y, co wy będziecie mówić do nich, tak? Jakie tematy będą, bo tematy mogą być różne. Ale y, słuchajcie, warto stosować taką technikę małych kroków przy właśnie przełamywaniu tego typu barier. Kiedy jesteście gdzieś, gdzie no, musicie poznać nowych ludzi, czyli na jakimś przyjęciu, nawet rodzinnym spotkaniu, czy nawet spotkaniu z przyjaciółmi, ale tam też są nowi ludzie. Najskuteczniejszą taką sztuczką, jakiej możecie użyć, jest zmiana nastawienia.
Czyli to, co powiedziałam wcześniej, tak? Ja wiem, kochani, że to nie jest łatwe. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Słuchajcie, <clears throat> największym błędem, albo inaczej, takim największym błędnym wyobrażeniem o introwertykach jest to, że są aspołeczni. A introwertycy nie są, kochani, aspołeczni, nie są niechętni do ludzi. Ale ludzie czasami, słuchajcie, introwertycy, ludzie, których ja poznaję, czasami pytają mi się, i patrzcie, oni mnie poznają, tak? Ale oni mnie poznają tylko dlatego, że ja no, jestem pedagogiem i wiecie, wiedzą, wiedzą, że coś tam mogę poradzić na to, coś mogę pomóc, wspomóc, tak? To najczęściej są, muszę tutaj właśnie sprecyzować, najczęściej są zapytania przez internet na Messengerze, tak, kierowane do mnie, tak? Czyli zobaczcie, to znowu nie jest takie poznanie bezpośrednie mnie, tylko, a wiecie, taka prośba o poradę, o, można to tak określić, no właśnie. I oni pytają, no a ja jestem introwertyczką, a w jaki sposób ja mam po prostu zawierać te nowe znajomości? Słuchajcie, słuchajcie, takim najprostszym, można powiedzieć, no, najprostszą poradą jest, że najpierw spróbuj zawierać przyjaźnie z osobami, które już znasz. E, tak? E, to jest to jakby też takie ćwiczenie, tylko słuchajcie, nie zawierajcie fałszywych przyjaźni, tak? Nie ma być na zasadzie, ja teraz ćwiczę, zawieram przyjaźń, a później już do widzenia, nie? Nie, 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 kochani, nie, nie, moi drodzy. Ale spróbujcie od tej strony, kogoś już znacie. E, spróbujcie z tą osobą e, się zaprzyjaźnić, tak? Jeżeli no, nie wyjdzie wam, to możecie poszukać innych osób, które znacie, tak? No bo nie zawsze ta chemia przyjaźni y, się uwidacznia od razu na dzień dobry. To też musicie mieć troszeczkę więcej cierpliwości. I ja oczywiście zapraszam do komentarzy. To jest dla mnie bardzo ważne, wasze spostrzeżenia, tak? Zapraszam do komentarzy. Chcę poznać wasze opinie, kochani. Słuchajcie, ale jeśli potrzebujecie uzyskać taki spokój, wiecie, <laughs> bo ten stresik jest przed poznawaniem tych nowych ludzi, jesteście introwertykami, więc, je, więc to jest naturalne u was, tak? To nie jest nic złego. Jednym z takich rozwiązań jest szukanie takich wzorów do naśladowania osób, o których myślicie, że mają taką osobowość podobną do waszej, zachowują się w podobny sposób jak wy, ale są jakby bardziej, ja to powiem kolokwialnie, śmiali. To nie znaczy, że macie się zachować identycznie, bo że ja jestem taka, a tu Zdzicha jest inna, no nie, to ja będę tak jak się Zdzicha zachowywać, już siebie zatracę, bo chcę też, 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 też chcę poznawać tych ludzi. Nie. Zdzicha jest podobna do mnie, ale Zdzicha jest odważniejsza, a ja jestem taką introwertyczką. Ja mówię teraz teoretycznie, kochani, teoria.
Prawda? Podaję przykład na sobie. <laughs> Ja nie jestem akurat introwertyczką. No i ja mogę podpatrzeć, podpatrzeć, jak ta Zdzicha, sorry, Zdzisławy bardzo lubię to imię, podaję tylko przykład. Jak ta Zdzisia, słuchajcie, jak ta Zdzisia się zachowuje, jak poznaje te nowych, tych nowych ludzi. Można to podpatrzeć i można spróbować to też zastosować, tak? No. Słuchajcie, kto z Was czuje się właśnie w taki sposób, że jest introwertykiem, niezależnie od tego, czy chodzi o poznawanie innych ludzi, czy chodzi o to, że musicie tam w swojej pracy na przykład przemawiać publicznie, by przezwyciężyć ten strach, musimy wyjść naprzeciw. Każdy strach, żeby przezwyciężyć, to mm, trzeba wyjść naprzeciw. Ale moi kochani, robić to małymi kroczkami. Takimi kroczkami możliwymi do wykonania, tak? Możecie na przykład e, zacząć właśnie od takiego małego kroczku, jeżeli e, chcecie, należycie do jakichś takich grup tematycznych na różnych tam forach i tam, słuchajcie, małymi kroczkami zawierać przyjaźnie, tak? Możecie też wykonać takie ćwiczenie. Yy, możecie sobie wyobrazić, że jesteście akurat gospodarzami imprezy i że podchodzicie do kogoś, tak? I teraz jak to zrobić, żeby ta osoba, do której podchodzicie, to jest wyobrazić macie sobie, tak? Żeby ona się poczuła dobrze. Takie nastawienie sprawi, że zaczniecie, słuchajcie, jakby uczyć się, jak to robić, żeby te osoby poczuły się dobrze, tak? Bo jak wy będziecie zakładać, że wy coś, mówiąc kolokwialnie, schrzanicie i wycofujecie się od tych nowych znajomości, ale chcecie je jednak zawierać, więc tutaj musicie jakby przeprogramować się, tak? Mam nadzieję, że mówię dosyć zrozumiale, kochani. Jeżeli nie, to napiszcie mi pod, pod, tym, pod, pod tym filmem. Czyli to jest już takie ćwiczenie, wyobrazić sobie, tak? Eee, że się jest gospodarzem imprezy i podchodzimy do osoby, witamy ją, tak? Ale jeśli, słuchajcie, połączycie to z taką myślą, że każdy człowiek ma co najmniej jedną, a najczęściej więcej fascynujących cech, to słuchajcie, waszym zadaniem jest wykorzystać swoją naturalną ciekawość i odkryć, jaka to, jaka to jest cecha u danej osoby. Takie podejście też może wam ułatwić zawieranie tych nowych znajomości, moi drodzy. Ale jeżeli chcecie, żebym jeszcze rozwinęła ten temat, moi, moi drodzy, to zapraszam pod filmem, muszę sobie światełko zapalić, pod filmem zapraszam, zapraszam do komentarzy, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami na ten temat. Pamiętajcie, że przy takim dzieleniu się spostrzeżeniami zawsze się nawzajem od siebie czegoś uczymy, tak? Czyli te ćwiczonka takie, czyli wyobrażam sobie, że Jestem gospodarzem imprezy, podchodzę do człowieka, yy, witam go i, i wyobrażam sobie, jak mam to zrobić, żeby on się poczuł dobrze, tak? A z drugiej strony, słuchajcie, no, yy, muszę sobie taką myśl wytworzyć, że każdy człowiek ma jakieś takie fajne zainteresowania, fajne tam jakieś ciekawe e, może przeżycia ma, tak? I ja chcę te przeżycia poznać, tak? Ja, ja chcę poznać tego człowieka, tak? Czy, czy ten człowiek jest ciekawy? Na pewno, ale co on tam, wiecie, ma ciekawego do powiedzenia? Czyli taka chęć jakby poznawania y, y, różnego rodzaju też pasji, różnego rodzaju ludzi, tak? Jezu, mam nadzieję, że ja nie zakręciłam za bardzo dzisiaj wam, kochani. No cóż, moi drodzy, ja dziękuję wam serdecznie za komentarze, łapki w górę, za subskrypcję i śmiało komentujcie pod moimi filmami, jestem otwarta na wasze komentarze. Do usłyszenia!